Dobra, w takim razie wasz budżet, bo zawsze widzowie mają budżet na bingo. Ile byście potrzebowali?
No, z tego jak tutaj przyjechaliśmy, to jak ja widziałem, że
Drogo, jest drożyzna.
Dycha dolarów?
jest drożyzna.
10 koła dolarów na łeb?
Nie no, 1000 dolarów na łeb.
10 tysięcy dolarów.
Ale
500.
No jesteś nienormalny.
500.
1000.
Ale co ty będziesz robił za 1000?
Ale co cię to obchodzi?
Ale to...
Daj spokój, no są pieniądze za darmo z firmy.
<laughs> Po 500.
Nie! Po 1000 dolarów.
Po 500. Ile jest, Kuba?
pamiętajcie, że są dwie osobowe grupy, po
1000 dolarów!
No dobra, to 500 na głowę, 1000.
1000?
Ale nas jest dwóch.
Jest dwóch, może przedstawicie resztę uczestników.
Może przedstawimy resztę uczestników, tak?
Dobra, zara.
Zapraszam.
1000 na parę.
1000 na parę. Dobra, więc ja widzowie im to wymienię. Jest to bardzo proste, wystarczy klikcie wymień na aplikacji Revolut i sobie wymieniacie, a wy przedstawcie coś uczestników, więc macie bardzo mało czasu, bo to jest chwila.
Widzowie, składy zostały zmienione, ponieważ po ostatnim bingo doszło do małego ekscesu i Bungee się rozdziela. Dzisiaj jest Team Bandura, Team Ginold, a ja mam ze sobą człowieka, który jest legendą tego kanału.
Ja pierdolę.
Potrafi zrobić wszystko, jest ze mną Łukasz, mój brat. Witam serdecznie, zespół numer 1.
Jo! Pa, pa, pa!
Zrobić wszystko i wszystko zjeść.
No i...
To ty chyba.
A jest ze mną mój brat.
A jakieś plusy twoja, jakoś plus...
Olaci.
Yo, yo, jakie są plusy waszej pary?
Elna.
No to zobaczysz, kurwa, właśnie
To zobaczysz.
A.
zobaczysz.
On to czuje.